Churros na śniadanie brzmi jak plan idealny, czyli wyruszamy rano z Burgos. A właściwie to wcale nie tak rano, bo dopiero po dziesiątej. Pamiętacie, jak wam mówiłam, że fajnie obserwować, jak trasa się zmienia? No to są takie miejsca, które nie zmieniły się od wielu lat. Jak właśnie ten mural przed chwilą, który mogliście zobaczyć. Cztery lata temu prosto z Burgos poleciałam do San Anton, ale tym razem musieliśmy troszkę pokombinować, bo nie każdy chciał robić prawie czterdzieści kilometrów jednego dnia. A ja podjęłam decyzję, że do Leon będę szła z moją ekipą.
Cześć, z tej strony Domi, a to mój sto trzydziesty dziewiąty dzień solo wędrówki z Polski do Santiago de Compostela i to jest bardzo crazy rzecz, bo idziemy przez pustynię, przez mesetę, a przed nami księżyc oświetla drogę jak nocne słońce.
Nie dość, że wyszłam przed wschodem słońca, co było już crazy, to ten widok był totalnie absurdalny. Nigdy chyba czegoś takiego nie widziałam, żeby iść w pełnię i żeby księżyc zastępował słońce, a za plecami ognisty wschód słońca. Crazy do kwadratu. Uwielbiam to, że na każdym postoju widzę po prostu znajomą twarz. Na noclegach swoja ekipa, na przystankach ekipa, w czasie drogi ekipa. To jest serio moje ulubione Camino chyba do tej pory. Z Hornillos do San Anton mieliśmy tylko szesnaście kilometrów, więc o jedenastej skończyliśmy dzień. Ale Joshua ma większe ambicje i poleciał dalej. Nie ma tego złego, bo mnie zaczęło trochę rozkładać, więc dobrze, że mogłam odpocząć i zrobić sobie trzygodzinną drzemkę. Nocleg w ruinach starego zakonu, no kocham. Rozwaliłam drona, ale coś tam udało się nagrać. Tak, wpadł w drzewo i spadł. A na wieczór wspólna kolacja na dworze i mycie naczyń przy świecach, no bo w tym albergue nie ma prądu. Ma też ciepłej wody, więc experience totalny.